Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z cyklu Asia Marketing dla Psychologów. Tematem dzisiejszego spotkania jest, już Ci mówię, rozwój biznesu, dochodowego gabinetu psychologicznego, a macierzyństwo, 7 moich żelaznych zasad na podstawie mojego kilkuletniego doświadczenia związanego i z bycia pełnienia roli mamy i pełnienia roli bizneswoman, tak? Osoby, która prowadzi, teraz rozwija i prowadzi dwie firmy. Także pierwszą taką rzeczą to jest odpowiedzenie sobie na pytanie w ogóle, zanim podejmiesz decyzję o rozwoju swojej działalności, i czy chcę to i jaką cenę jestem w stanie zapłacić. Czyli no, inaczej wygląda praca na etacie, inaczej wygląda rozwijanie swojej działalności. Ja, będąc jeszcze na etacie, przygotowywałam się już do prowadzenia swojego gabinetu. Rozwijałam go krok po kroku. No i będąc w ciąży, w pierwszej ciąży, no wiedziałam, że albo mam zostać na tym etacie, jeszcze nie było widać mojej ciąży i otrzymałam propozycję pracy na etat. Więc mogłam tą pracę przyjąć, jednak zdecydowałam się, że no nie chcę tak żyć, ponieważ praca na etacie jest niezgodna z moimi podstawowymi wartościami. To, jak określać te podstawowe wartości, możemy sobie zrobić na sesji indywidualnej. Jeśli chcesz, możesz do mnie napisać, możemy to zrobić. Bo od tego należy wyjść. Jeżeli ty znasz swoje wartości, uświadomisz sobie je, to będziesz w stanie działać, że tak powiem, skuteczniej. Czyli tak, ciąża właśnie, a rozkwit biznesu. No i będąc w tej ciąży postanowiłam, że stawiam wszystko na jedną kartę, rozwijam swój gabinet. Mogłam sobie na to pozwolić, ponieważ stworzyłam sobie do tego wcześniej warunki. No i pracowałam właściwie do ostatniej godziny przed porodem. Jeszcze odbierałam telefony od klientów.
Po porodzie też 2-3 tygodnie po też już zaczęłam pracę. Właściwie ta praca trwa do dnia dzisiejszego. Moja córka ma już ponad 2 lata. No i w międzyczasie urodziło się też drugie dziecko. <laughs> Także to znaczy, że nie wiem, co to jest urlop macierzyński czy wychowawczy. Właściwie nic na ten temat nie wiem. Czyli jakby musisz się nauczyć, nie wiem, na jakim jesteś etapie, czy planujesz mieć rodzinę, czy nie i dzieci. Może jest to taki moment, gdzie się zastanawiasz, czy dasz radę, to właśnie ten materiał jest dla ciebie. Czyli musisz podjąć decyzję, jak chcesz pracować. Czy jest ci ważne, żeby przeznaczyć ten czas na wychowanie dziecka, czy będziesz jakoś łączyć, jakoś będziesz łączyła tą rolę bycia mamą i prowadzenia biznesu, czyli przedsiębiorczynią. No, da się to wszystko pogodzić, coś jest kosztem czegoś, niemniej na co zwrócić uwagę. Potrzebujesz mieć ogromne wsparcie. To jest taka druga zasada. Czyli pierwsza, no to odpowiedz sobie na pytanie, jak chcesz, żeby twoje życie wyglądało i jak chcesz, żeby twój dzień wyglądał z dziećmi na przykład. Druga rzecz, no to musisz mieć to wsparcie. No ja będąc mamą i będąc w ciąży już miałam osobę, która pomagała mi rozwijać mój biznes, tak? Była to psycholog. Jak również wsparcie otrzymałam od męża i rodziny, którzy no, bardziej lub mniej kibicowali mi, popierali moje pomysły. Również takim wsparciem może być dla ciebie <clears throat> udział w terapii. <clears throat> Udział w terapii czy w mentoringu, czyli będziesz mógł korzystać z pomocy osób, które będą cię wspierać na danym etapie rozwoju twojej działalności. Musisz się również nauczyć delegować zadania i zaufać innym osobom, że będą robić to dobrze. Musisz mieć zaufanie do osób, którym będziesz delegować te zadania. To też jest taka, może być spore wyzwanie w twojej głowie, żeby zmienić ten mindset i pomyśleć, no, że nie tylko ty wykonujesz wszystko najlepiej, <laughs> że ty to zrobisz lepiej, ale że są osoby, którym możesz zaufać i zrobią to równie dobrze.
Czyli jest to jedna z najważniejszych rzeczy w rozwoju Twojego biznesu. Ja wiedziałam, że jak będę miała dzieci, to nie będę w stanie, przynajmniej w początkowych latach, tak pracować z klientami 1 do 1, żeby móc te role jakoś łączyć. Wiedziałam, że praca z pacjentami, z klientami będzie mnie obciążać i nie chciałam sobie robić takiego nacisku, że muszę na daną godzinę gdzieś być z klientem, jak się umówiłam, bo bardzo sobie cenię tą niezależność. No i takim wsparciem teraz też jest tak, żłobek, przedszkole, czyli instytucja, gdzie dziecko może być zaopiekowane w tym czasie. Mówię tutaj o starszym dziecku. No. Taką zasadą do rozwoju dochodowego biznesu i łączenia macierzyństwa jest ryzyko, czyli gotowość do podjęcia tego ryzyka. No i taka ogromna też cierpliwość. Ryzyko, czyli stawienie, tak jak ja postawiłam wszystko na jedną kartę, że rozwijam swoją działalność, może się nie udać, ale zakładałam, że się uda. No i się to zrealizowało, to pozytywne założenie. No ale było to poparte ogromną pracą <laughs> codzienną. No i takim momentem było właśnie to, że postanowiłam skoncentrować się na pracy z kierowcami, na przeprowadzaniu testów psychologicznych, przygotowania klientów do testów psychologicznych w Niemczech, czyli taka laserowa koncentracja na jednym zadaniu, na jednej czynności. <clears throat> Czwartą zasadą jest zaufanie. Takie ogólne zaufanie już mówiłam też w punkcie drugim przy okazji opowiadania mówienia o wsparciu. Zaufanie tutaj do siebie przede wszystkim. Znajomość swoich wartości i postępowanie zgodnie z nimi, jak również zaufanie, że idę w dobrą stronę i to, co robię, ma sens w dłuższej perspektywie. Bo wiadomo, w perspektywie roku ty możesz nie widzieć takich korzyści, efektów ze swojej pracy w postaci pieniędzy, bo to będzie pewnie związane z inwestycjami, z testowaniem, z uczeniem się nowych rzeczy, więc ty inwestujesz swój czas i energię i może być tak, że w początkowej fazie rozwoju swojego gabinetu tych klientów po prostu nie będzie albo będzie mało, a inwestycje będą przewyższały zyski.
Ale jak masz w głowie taką ideę, że idę w dobrą stronę, to co robię ma sens, pracuję zgodnie ze swoimi wartościami, to to ci zaowocuje. Kolejnym takim punktem do zaufania jest podążanie za swoją intuicją. Czyli nie słuchaj swojej głowy, tylko swoich wnętrzności. Ty masz tą intuicję dobrze rozwiniętą, tylko gdzieś musisz odnaleźć w sobie to zaufanie do siebie i do podążania za głosem takim wewnętrznym, ale nieracjonalnym. Kolejnym piątym punktem, zasadą jest gotowość zapłacenia ceny. Tak jak mówiłam, zawsze coś jest kosztem czegoś. U mnie było tak, że ja nie wyobrażałam sobie już pracować z klientami 1 do 1 na pewnym etapie rozwoju mojej działalności i skoncentrowałam się na rozwoju tego gabinetu, rozwoju zespołu psychologów. Tak, i często czułam się i czuję czasami, że jestem takim odludkiem, tak, że czuję się tak jakby niezrozumiana. Działam inaczej niż powiedzmy 90% społeczeństwa. I też się musisz na to przygotować, że będziesz się czuć samotna w tych swoich działaniach, a wiele osób będzie ci mówiło, no co ty w ogóle robisz, jakie tam live'y nagrywasz, jaki to ma sens, a kto tego słucha, a przecież nic nie zarabiasz na tym. Więc będziesz się spotykać z takimi, najprawdopodobniej z takimi opiniami osób. Ale ty wiesz, znając swoje wartości, swoją misję, masz zaufanie do tego, co robisz, gotowość zapłacenia ceny, że po prostu będziesz codziennie skoncentrowany na rozwoju swojej działalności. Jeżeli będziesz konsekwentna, to dojdziesz do swojego celu. Szósty punkt, szósta zasada, którą ja wyznaję i głośno o tym mówię. Szczęśliwa mama to szczęśliwa rodzina, to szczęśliwe dziecko czy dzieci. Jeżeli ja będę sfrustrowana i nie zaspokoję swoich potrzeb związanych z rozwojem, z edukacją, z kreatywnością, wolnością, niezależnością, to nie będę w stanie być szczęśliwą mamą. Spotykałam się z wieloma takimi opiniami, tak, bo dziecko cię potrzebuje, teraz nie powinnaś pracować, skup się na rodzinie, na dzieciach.
I sobie myślę, prawda, ty się skup na tym, co ty potrzebujesz, na swoich potrzebach. Ty jesteś najważniejsza w tym wszystkim, w tym całym systemie. To jest taki zdrowy egoizm. Ja to nazywam zdrowym egoizmem i nie uważam to za nic złego. A wręcz nie przyglądanie się swoim potrzebom jest po prostu zaniedbywanie siebie, szkodzenie sobie, działanie na swoją niekorzyść, a to ty jesteś najważniejszą osobą i to ty musisz umieć o siebie zadbać, bo nikt inny tego nie zrobi za ciebie. To jest twoim obowiązkiem jako kobieta, matka, żona, jakąkolwiek rolę pełnisz, ty musisz zadbać o siebie. To jest twój obowiązek. I jeżeli ty będziesz spełniona, będziesz robić to, co lubisz, według własnych zasad, pracować jak chcesz pracować, czy 1 na 1, czy jako szkoleniowiec, czy jako psycholog, coach, terapeuta, co sobie wymarzysz. Ja mówię do tych zawodów, bo też jestem psychologiem, coachem, terapeutą, więc ty musisz być szczęśliwa i wtedy twoja rodzina też będzie szczęśliwa, bo przekażesz im tą swoją pozytywną energię. Siódma zasada to reguła 2 godzin dziennie. Wykonuj jedną czynność, która jest najważniejsza, przyniesie ci największe korzyści, nikt inny nie będzie mógł tego za ciebie zrobić, która będziesz wykonywać i która może cię wznieść na wyżyny. Ja nagrywam. Jak mam 2 godziny dziennie, albo wydaje mi się, że nie mam tego czasu, zawsze znajdę te 2 godziny dziennie, czy to jest godzina 5, 6 rano, czy 21, jak dzieci już śpią. Po prostu siadam, szykuję się i nagrywam dla Ciebie tutaj te materiały wideo. <laughs> Tworzę kanał i dzielę się z Tobą tą wiedzą, bo wierzę głęboko, jestem przekonana, że przyniesie Ci to jakąś korzyść. Jeżeli Ci coś przyniosło, jakąś korzyść, napisz do mnie w wiadomości prywatnej, czy na YouTubie, czy na Instagramie, czy na Facebooku. Marketing dla psychologów, na TikToku też jestem. No i przede wszystkim też nie słuchaj głosów ciągnących cię w dół, czyli dlatego tak ważne jest to wsparcie. No tak jak mówiłam, nie, że po co nagrywasz te live'y, że przesadzasz i tak dalej. To po prostu nie są ogranicz kontakty do minimum z tymi osobami i szukaj osób, które będą cię wspierać w twoich działaniach, będą ci kibicować, będą ci mówić rób to, Poradzisz sobie, dasz radę, może jest ciężko teraz, ale to przyniesie Ci efekty w dłuższej perspektywie. Także dziękuję Ci bardzo, że obejrzałaś to wideo. Podziel się z kimś tym wideo, jeżeli uważasz, że może ktoś z Twoich znajomych jest może w takiej sytuacji, gdzie chce swój biznes online rozwijać, czy swój gabinet i zastanawia się, jak to będzie, jak będzie matką i jak połączyć te role. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w kolejnym nagraniu wideo.